Jest to akcja promocyjna organizowana przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego pod taką nazwą Fundusze Europejskie Polska Korzysta i ma na celu tutaj pokazanie, w jaki sposób wykorzystywane są fundusze europejskie, ponieważ bardzo często nie zauważamy tego w codziennym życiu, że coś się zmienia. Nie wszyscy widzimy, że korzystamy z nich. To jest takie nawiązanie też do wcześniejszych naszych akcji, że nie wszyscy widzimy, każdy korzysta, a nie każdy widzi, co się zmienia i jak są wykorzystywane środki z Unii Europejskiej. I właśnie ta impreza ma na celu pokazanie tego, w jaki sposób, w jakich dziedzinach życia te środki europejskie są wykorzystywane, co zostało zmienione, jak dużo zostało zmienione. Mamy tutaj taki tak naprawdę drobny wycinek z każdej dziedziny życia. Pokazujemy wszystkim, począwszy od dzieci do oczywiście osób dorosłych, którzy mogą skorzystać z między innymi informacji czy porad udzielanych przez punkt informacyjny o funduszach europejskich. Dla dzieci oczywiście są wszelakie konkursy, zabawy, w których mogą poznać Unię Europejską i dowiedzieć się, w jaki sposób korzystamy z funduszy europejskich. I oczywiście można zobaczyć najróżniejsze projekty, które zostały zrealizowane przy pomocy środków europejskich, takie jak między innymi, jeśli chodzi akurat konkretnie o województwo wielkopolskie, to rewaloryzacja zespołu klasztornego w Ostrzeszowie.